Emisja specjalna. Wydarzenia dnia w Radiu eM.
Oglądając tę dyscyplinę w telewizji wydaje się ona bardzo prosta. Ot trzy lotki do zdobycia 501 punktów. Powtórzyć to wystarczy kilka razy i w najlepszym wypadku można zostać mistrzem świata. A jak z dartem jest naprawdę? Sprawdzał to Paweł Jańczyk.
Sobotnie popołudnie. Ponad 100 osób, nie tylko mężczyzn, gromadzi się w pobliżu 10 tarcz zamontowanych na ścianach Kieleckiego Centrum Bilarda i Darta. Trwa pierwszy historyczny turniej o deblowe Mistrzostwo Kielc i Puchar Dartsmania.pl. W rękach trzy lotki, a w głowie marzenia, aby być jak... No właśnie, jak kto?
Myślę, że Gerwyn Price.
On jest nerwusem.
Trochę tak, też lubi sobie krzyknąć. No i myślę, że też Kuba Błachut to na pewno ktoś, kogo chciałbym naśladować.
Naprawdę?
Tak, tylko nie chciałbym kupować flaków za 28 zł.
Nie wiem, o co chodzi z flakami, bo one do gry w darta potrzebne są najmniej. Nie da się jednak grać w darta bez lotek, tarczy, szaftów, bareli i innych dziwnie brzmiących przedmiotów. No, ale zaczynamy od lotek.
A później no, w tej lotce zawsze coś się popsuje, więc Paweł Pecel, właściciel sklepu dartsmania.pl. Szafty, piórka, groty.
Co to są szafty?
To jest element, który jest między barelem, czyli tym elementem, którym jest grot, a piórkiem, czyli element mocujący piórko. I możemy sobie dopasować długość tych szaftów, kolor piórka, wielkość piórka.
No i tarcza też jest potrzebna.
Jasne, tak. No nie będziemy rzucać do żony, tylko będziemy rzucać do tarczy. Tak, tarcze są z sizala, czyli materiału naturalnego.
Mając już to wszystko, wystarczy trenować. Ale jak to zrobić i czy będąc mistrzem Polski można żyć z darta?
W moim przypadku to raczej jest, znaczy na pewno to ja pracuję normalnie, to jest mimo wszystko cały czas traktuję to jako dodatkowe takie hobby. Od jakiegoś czasu może nie dopłacam do tego, że tak powiem, do wjazdów, coś tam sobie jestem w stanie, że tak powiem, na plus wychodzić. Tam trening to głównie to są turnieje, to traktuję bardziej jako poważnie. Tak na tygodniu to gram sobie oczywiście z aplikacją, czy tam z kolegami, ale głównie to turnieje robią poziom.
Rozmawiałem przed chwilą z mistrzem Polski Mirkiem Grudzieckim. Mówi, że obawia się kilku zawodników dzisiaj na turnieju. Myślisz, że miał na myśli ciebie?
No myślę, że na pewno. Że jestem takim jednym z zawodników, którego najbardziej się obawia. Nie ma co prawda Bartka Kurczyńskiego, który jest jednym z najbardziej doświadczonych naszych zawodników. No ale myślę, że tak, że mógł Mirek mieć na uwadze między innymi mnie.
Kamil Gębski ostatecznie delikatnie się pomylił, ale mistrz Polski Mirosław Grudziecki też nie zawędrował daleko w sobotnim turnieju, odpadając w ćwierćfinale z późniejszymi zwycięzcami. Ale o tym na koniec. Tymczasem wiemy już, jak i czym rzucać oraz jak trenować. Dowiedzmy się zatem, jak wygrywać, czyli o co tak naprawdę chodzi w darcie.
Najszybciej zbić licznik i trafić podwójną wartość, na którą się ustawi. Także no, wbrew pozorom to nie jest nic trudnego. No ale jak przychodzi co do czego, no to wiadomo, ta ręka zadrży, lotka wyleci w nieodpowiednim momencie, Zaślizgnie się palec tej lotki. No jest mnóstwo czynników, które decydują o tym, że rzut nie jest po prostu taki, jaki byśmy chcieli.
Pola najbardziej punktowane, czyli pola punktowane potrójnie, będące na wewnętrznej obręczy tarczy, są stosunkowo małe dla osoby, która nie ma tak naprawdę kontaktu na co dzień z dartem. Będzie to na początku bardzo trudne, żeby w tą wartość trafić. Rzucenie tej największej możliwej wartości na tarczy, czyli 180 punktów, jest to potrójna dwudziestka razy 3. Myślę, że zapada w pamięci każdego zawodnika grającego w darta.
Zaczynając swoją przygodę z dartem, na pewno można liczyć na pomoc i dobre słowo od innych darterów, bo tak właśnie nazywamy osoby rzucające do tarczy.
Ogólnie między darterami panuje taka fajna, rodzinna atmosfera, nikt na nikogo się nie obraża, a ta rywalizacja przebiega według zasad fair play i w takiej przyjemnej atmosferze.
No właśnie, bo chyba też to widać, że oprócz tego, że poziom sportowy ważny, że jest odpowiedni, to też ta cała otoczka, czyli tutaj widzimy bułeczki, tutaj jest bar i tak dalej, to też jest bardzo ważne, tak?
Jasna atmosfera, przede wszystkim atmosfera robi darta, tak? Kiedy przychodzi jakieś tam wygrywanie, no to wtedy wchodzimy na wyższy poziom i też każdy z nas myśli o tym, żeby wygrać, ale takie podstawy to są jednak wspólne składnie czasu i atmosfera.
Ogólnie zgodnie z hasłem Kieleckiego Stowarzyszenia Darta, to ma cieszyć.
Masz na koszulce z tyłu napisane to ma cieszyć, przed momentem nie byłeś zadowolony.
Zabrakło dubla. Mam nadzieję, że następne dwa mecze bardzo mnie ucieszą i również później faza pucharowa.
Ostatecznie Kamil Wiśniewski w parze z Kubą Błachutem zajęli w turnieju ostatnie miejsce. No ale to ma cieszyć. Z kronikarskiego obowiązku odnotować należy, że pierwszymi historycznymi deblowymi mistrzami Kielc w darcie zostali Łukasz Jach i Piotr Maciejczak. A jeśli wy chcecie zacząć swoją przygodę z dartem, to polecamy znaleźć Kieleckie Stowarzyszenie Darta na Facebooku lub przyjść w każdy poniedziałek o godzinie 18 do Kieleckiego Centrum Bilarda i Darta. Z przyjemnością na końcu dodam też, że Radio eM jest oficjalnym patronem medialnym Kieleckiego Stowarzyszenia Darta. Dla Radia eM Paweł Jańczyk. Do zobaczenia przy tarczy.